Witam na prezentacji mocy oraz specjalnych przedmiotów łaski. Bez zbędnego gadania, same konkrety, zaczynamy. Wpierw moce. Ochronna wiązka. Gracz, z którym jesteśmy połączeni kaduceuszem, otrzymuje 10% mniej obrażeń, jeśli ma więcej niż 80% zdrowia. Opływanie w optymizm. Jeśli trzymamy promień leczący na kimś, kto jest w pełni zdrowy, ten gracz otrzymuje tymczasowe zdrowie. Może go mieć maksymalnie 50. Spokój ducha. Pasywka łaski, leczenie empatyczne jest silniejsza o 20%. Na dodatek sami się też uzdrawiamy, gdy wiązka lecząca jest połączona z kimś z pełnym zdrowiem. Wiązki losu. Gdy przestaniemy kogoś leczyć i połączymy się z innym sojusznikiem, to przez 3 sekundy poprzedni gracz jest połączony z tym nowym i jest uzdrawiany z 50% skutecznością. I to samo się tyczy wiązki wzmacniającej. Poprzedni gracz nadal jest wzmacniany, ale nie tak silnie jak nowy cel. Renesans. Gdy kogoś wskrzesimy, na 5 sekund odpalamy superzdolność Walkiria. Pierwsza ratowniczka. Po udanym wskrzeszeniu i łaska, i wskrzeszony sojusznik dostają 250 tymczasowego zdrowia. Wartość zwiększana przez moc zdolności. Jednak dodatkowa wytrzymałość sama znika po 6 sekundach. Medyk bojowy. Z każdą sekundą, jak jesteśmy z kimś połączeni kaduceuszem, kumulujemy bonus. Z każdą kumulacją nasz blaster energetyczny ma 4% większą szybkość ataku. Maksymalnie możemy zgarnąć 10 takich bonusów, czyli 40% szybsze strzelanie. Znika, gdy zużyjemy amunicję lub zmienimy na kaduceusza. Zniekształcenie. Sojusznicy, którzy są wzmacniani wiązką kaduceusza, zyskują również 20% kradzież życia. Uczciwa wymiana. Wskrzeszenie nie ma czasu odnowienia. Po prostu dostajemy 3 ładunki, które się nie odnawiają. Czyli możemy wskrzesić 3 graczy jednego po drugim, ale w danej rundzie już nie wskrzesimy. Wraz z kolejną dostajemy 3 ładunki. Karetka. Gdy zakończy się lot anioła stróża, przywracamy zdrowie graczowi, który był naszym celem. Wartość zależna od dystansu, jaki pokonaliśmy aniołem stróżem. Każdy metr to 4 punkty życia. Wartość zwiększana przez moc zdolności, a i nie musimy podlatywać do sojusznika, nawet wybicie się w połowie lotu i tak przyzna mu leczenie. Triaż. Gdy odpalimy anioła stróża na graczu, który ma mniej niż 50% zdrowia, od razu ta osoba na 3 sekundy dostaje bonus do leczenia naszym kaduceuszem. Tego gracza uzdrawiamy o 30% mocniej.
Krąg Kaduceusza. W trakcie Walkirii Kaduceusz przestaje działać. Po prostu automatycznie łączymy się ze wszystkimi pobliskimi sojusznikami i naraz są leczeni oraz mają zwiększone obrażenia. Świetnie łączy się z mocą Renesans, gdzie po wskrzeszeniu odpalamy 5-sekundową Walkirię. Natomiast najpotężniejsze combo stanowi krąg Kaduceusza oraz medyk bojowy, gdzie nasz blaster jest tym szybszy, im dłużej byliśmy połączeni Kaduceuszem. No cóż, <laughs> wraz z kręgiem Kaduceusza, nawet gdy trzymamy blaster, to teoretycznie jesteśmy połączeni też Kaduceuszem i możemy bardzo długo strzelać z 40% większą szybkością. Moce omówione, to przechodzimy do przedmiotów. Nie będę omawiać ich podstawowych bonusów, chyba że są szczególnie silne. Aerodynamiczne pióra. Wraz z każdą sekundą powolnego opadania zstąpieniem anioła zyskujemy 10% do szybkości ruchu, maksymalnie 60%. Bonus trwa, dopóki nie wylądujemy. Rajski relaks. Gdy do kogoś podlatujemy lub powoli opadamy, przywracamy sobie 3% zdrowia na sekundę. Błogosławione dopalacze. Wybijanie się poprzez anulowanie anioła stróża spacją lub kucnięciem jest silniejsze o 25%. Dalekodystansowe skrzydła. Zasięg namierzania celu, by podlecieć aniołem stróżem, jest większy o 33%. Dobre z mocą karetka, gdzie im dłużej lecieliśmy, tym silniejsze leczenie. Płomienne porachunki. Wiązka wzmacniająca obrażenia zwiększa je o kolejne 5%. Dodatkowo łaska otrzymuje ładunek superzdolności, gdy wzmacniany gracz zadaje obrażenia. Zasięgowe wskrzeszanie. Odległość, z jakiej możemy odpalić wskrzeszenie, jest większa o 75%. Anielska akrobatyka. Po pierwsze, anioł stróż leci o 15% szybciej. Po drugie, czas odnowienia anioła stróża zaczyna się od razu, jak lot zostanie przerwany spacją lub kucnięciem. Normalnie, wybijając się, jeszcze jest krótka przerwa. Ależ świetne uczucie, jak się tym bawiłem. Dużo dynamiczniejszy gameplay łaską, a i też moc karetka staje się niezwykle potężna. Powietrzna pomoc. Gdy jesteśmy w powietrzu, leczący kaduceusz oraz blaster są o 5% silniejsze i o 10% szybsze. Kaduceusz XL. Zasięg wiązek kaduceusza jest większy o 33%. Magiczny magazynek. Po pierwsze, blaster energetyczny ma magazynek większy o 33%. Po drugie, każdy strzał blastera ma 10% szans na wypuszczenie dodatkowego ładunku, który nie zużywa amunicji. Doskonałe do mocy medyk bojowy, co zwiększa szybkość ataku blasterem. No, to mamy omówione. Ja chcę wypróbować łaskę, co skacze jak pojebana aniołem stróżem i ma wykokszone leczenie. Jakie wzmocnienia wam się podobają? Napiszcie w komentarzu jakieś swoje pomysły na synergię. To trzymajcie się, cześć!